Siemano, lecimy dalej, zadanie piąte, granica, takie typowe zadanie, wystarczy ją policzyć, ale wiadomo, że tutaj e, może się kilka osób nadziać, e, będą próbowali sprowadzić to do wspólnego mianownika, a sęk w tym, żeby to właśnie podzielić, znaczy obliczyć oddzielnie te dwa czynniki, dokładnie ten, ten i ten. Wystarczy to podzielić oddzielnie i po prostu na końcu odjąć od siebie, tak jak tutaj mamy ten wzór. Ok, no to lecimy, no czyli to będzie po prostu lim n do n dążący do nieskończoności i wyciągniemy sobie n do trzeciej, czyli to jest siedemnaście minus osiem przez n minus jeden przez n do trzeciej, siedem plus sześć przez n do trzeciej. Jak wiadomo, te wszystko, to wszystko będzie dążyć do zera, więc tego, tym się nie przejmujemy. No i drugie lim n dążące do nieskończoności, to samo robimy, czyli teraz n kwadrat sobie wyciągamy najwyższą potęgę, czyli to jest pięć minus trzy przez n plus cztery przez n kwadrat i podzielić przez cztery minus szesnaście przez n kwadrat, to znowu dąży do zera, więc to jest zero. Czyli to jest równe po prostu siedemnaście siódmych minus pięć czwartych. Sprowadźmy sobie to do wspólnej, wspólnego mianownika, czyli to będzie siedemnaście razy cztery przez dwadzieścia osiem minus trzydzieści pięć, od razu już sobie pomnożę, przez dwadzieścia osiem, e, czyli to jest sześćdziesiąt osiem odjąć trzydzieści pięć, czyli to jest trzydzieści trzy dwudzieste ósme. Teraz sobie powinniśmy to wrzucić do kalkulatora i by coś tam wyszło po przecinku. Znaczy wiadomo, tu by było jeden i coś po przecinku i te trzy pierwsze liczby musicie tutaj wpisać. I to jest całe zadanie. Ok, lecimy dalej, zapraszam do dalszych klipów.